Witam Was, kochani, w drugiej części zajęć na temat liczby dziesięć. Teraz się trochę pobawimy. Spójrzcie, kochani, przygotowałam arbuza. No i zrobiłam zielone rogi, jasny zielony, ciemny zielony i pestki z plasteliny, takie kuleczki. Odliczymy sobie dziesięć pestek i przykleimy na naszego arbuza. Liczcie razem ze mną. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. dziesięć pestek na naszym arbuzie. Będę bardzo yy, rada. Strasznie się cieszymy, kiedy oglądacie wszystkie zdjęcia, kiedy oglądamy wszystkie zdjęcia, jakie nam nasyłacie, filmiki, więc y, bardzo się cieszę, jeżeli sami spróbujecie takiego arbuza zrobić właśnie u siebie z domu. Arbuza, albo może jakieś y, inne owoce, albo inne przedmioty.
Może kwiatuszek?
Tak, jesteśmy bardzo ciekawi Waszych pomysłów. Teraz, kochani, zrobimy sobie dżdżownicę matematyczną. Spójrzcie, kochani, już tutaj zaczęłyśmy wcześniej z panią dyrektor. Cyfra jeden. Nasza dżdżownica ma obok siebie jeden czerwony brzuszek. Cyfra dwa, dwa fioletowe brzuszki. I tak dalej. trzy, trzy niebieskie brzuszki, cztery, cztery zielone, pięć żółtych brzuszków i sześć brązowych. Przeliczmy sobie, czy na pewno wszystko nam się tutaj zgadza. jeden, tutaj jest jeszcze prosto. jeden, dwa, zgadza się. jeden, dwa, trzy, ok. jeden, dwa, trzy i cztery. Zielone brzuszki też są dobrze. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć żółtych brzuszków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć brązowych. I teraz ja domaluję siedem brzuszków, może teraz pomarańczowe. Malowanie palcami to bardzo fajna zabawa. Zachęcam Was do zrobienia takiej matematycznej dżdżownicy również w domu. Liczcie razem ze mną, kiedy maluję brzuszki. jeden, dwa, trzy, o, <laughs> cztery, pięć. Co jakiś czas musimy troszkę namoczyć nasz paluszek i wziąć trochę więcej farby.
pięć, sześć i siedem. Policzmy jeszcze raz, czy na pewno dobrze odbiłam paluszki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. siedem pomarańczowych brzuszków dżdżownicy. Teraz mamy cyfrę osiem. Może teraz, e, nie wiem, jakie, jakie pani dyrektor, jaki kolor?
Czerwony.
Czerwony. Okay. Czerwony. jeden, dwa, trzy, cztery. Ten czwarty chyba słabo widać. Teraz odbiję. cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ósmy też poprawimy. Osiem czerwonych brzuszków.
Zielony?
Dobrze, teraz zielony. Taki ciemny zielony wezmę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Dziewięć zielonych brzuszków. I na koniec zostaje nam gwiazda dzisiejszego odcinka, liczba dziesięć. Może na czarno, żeby ją było dobrze widać. Czarny to taki ciemny kolor. No dobrze być widać. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Troszkę więcej barwy. Siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zobaczcie, jaka nam powstała kolorowa, matematyczna dżdżownica. Bardzo Was, kochani, zachęcam do tego, żebyście taką dżdżownicę spróbowali również zrobić u siebie w domu. A teraz coś trudnego. Ale mam nadzieję, że grupa Jerzyków da radę. Mamy dwa działania. Przeczytajcie razem ze mną. osiem dodać dwa równa się. Żeby nam było łatwiej, policzymy sobie na klockach. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Czyli mam osiem. Dodać. Teraz są nam potrzebne jeszcze dwa klocki. jeden, dwa równa się. Ile to będzie razem? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Czyli brakuje nam tutaj wyniku liczba dziesięć. jeden, zero. Dobrze, kochani, a teraz drugie działanie. Tutaj mamy odejmowanie. Przeczytajcie razem ze mną. trzynaście odjąć trzy równa się. Czyli potrzebne nam jest trzynaście klocków. Policzmy razem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynaście. To już jest naprawdę trudniejsze zadanie. trzynaście odjąć trzy, czyli w takiej sytuacji musimy zabrać z, nasze, z naszego zbioru klocków trzy klocki. jeden, dwa, trzy. trzy zabieram i teraz, kochani, policzmy, ile nam zostało. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, czyli liczba dziesięć będzie również wynikiem drugiego działania. A skoro mowa o działaniach, przygotowałyśmy z panią dyrektor dla Was karty pracy. Zacznijmy od kart pracy dla młodszych dzieci.
Będą one załączone do maila.
Tak, będą one załączone w wersji skanów. Popatrzcie, kochani, mamy tutaj różne obrazki, a pod spodem mamy takie kółeczka. Musimy policzyć, ile na danym obrazku jest przedmiotów i zamalować taką właśnie liczbę tych naszych kółeczek. Policzmy razem. Jeden, dwa. Dwa wieloryby, czyli zakolorowujemy dwa kółeczka. Tutaj na drugim przykładzie mamy syrenkę.
Arielkę.
Arielkę, dokładnie. Ale jest tylko jedna, jedna syrenka Arielka, czyli kolorujemy jedno kółeczko. Resztę przykładów, kochani, spróbujcie wykonać sami w domu. Jestem pewna, że Wam się uda. Druga kartka pracy.
Tutaj zobaczcie, też mamy właśnie różne przedmioty, które możemy znaleźć u nas w przedszkolu. Zobaczcie, są książki, kleje. Musimy policzyć, ile jest na obrazku przedmiotów, a później odpowiednią liczbę, taka, która nam tutaj wyjdzie, jak policzymy, zaznaczyć kółeczkiem. No to policzmy razem książki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czy to jest liczba pięć?
Nie.
To.
Nie.
Czyli wybieramy tą w środku. To nasza piątka. Spróbujmy wykonać razem jeszcze jeden przykład. Tutaj mamy akurat kleje. jeden, dwa, trzy kleje. To jest, to jest cyfra trzy, nie, tutaj też nie. Tutaj mamy cyfrę trzy.
Mhm.
Resztę przykładów, kochani, spróbujcie właśnie wykonać w domu. Jeżeli będą jakieś problemy, rodzice na pewno Wam pomogą. Teraz tutaj mamy. Teraz coś dla starszych dzieci. Spójrzcie, kochani, mamy tutaj już działanie. jeden lód dodać jeden równa się
Dwa.
dwa. Obok zapisujemy cyfrę, która nam wyjdzie. Spróbujcie, kochani, resztę przykładów zrobić w domu. Mamy tutaj jeszcze jedno zadanie. Tutaj popatrzcie, mamy działania, też właśnie mamy obrazki, a na dole mamy wypisane cyfry. To na pewno jest jakaś podpowiedź, tak mi się coś wydaje. Policzmy, to są chyba grzyby, chyba muchomory. Policzmy, ile mamy muchomorów na obrazku, czyli dwa, raz, dwa, tutaj się zgadza, dodać siedem, sprawdźmy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Równa się. Tutaj te obrazki będą dla Was trochę pomocą. Policzmy, ile jest wszystkich na obrazku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Czyli dziewięć.
Dwa dodać siedem równa się dziewięć.
Na się dziewięć. Dokładnie. I ostatnia karta pracy. Tutaj już trochę kolorowa. Mamy tutaj y, motylki i mamy działanie. pięć odjąć cztery równa się. Policzmy, ile mamy tutaj motylków obok. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli jeżeli mamy od pięciu odjąć cztery, To może skreślimy sobie te cztery motylki. Wtedy będzie nam łatwiej.
Mhm.
jeden, dwa, trzy, cztery. Ile nam motylków zostaje?
jeden.
jeden. Zapisujemy wynik naszego działania. pięć odjąć cztery równa się jeden. Resztę przykładów, kochani, wykonajcie już sami w domu. Jestem pewna, że Wam się uda. I na koniec mamy nasze książki. Wielu rodziców już odebrało książki dla Was. Będziecie mogli już bez problemu na nich pracować. Książki są dostępne również w wersji elektronicznej. Żeby...
Linki do wersji elektronicznej będą w mailu.
Tak, dokładnie. Także wydaje mi się, że z książkami nie powinno być problemu. Mamy liczbę dziesięć na stronie dwudziestej czwartej. Tutaj będziemy pisać po śladzie, a później samodzielnie liczbę dziesięć. Tutaj też mamy zbiory. Na stronie dwudziestej piątej, dwudziestej szóstej i dwudziestej siódmej. Także zadanie dla grupy Jerzyków na dzisiaj to właśnie będzie wykonanie w książce stron na temat liczby dziesięć. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam dużo zdrówka. No i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.
Do zobaczenia na kolejnych lekcjach.
Hmm.
Czy nie? Da zobaczę. Co się dzieje?
<laughs> Ojej.
Hm.